Siemano, właśnie Aureliusz się mnie pytał, czy robię te marginale, czyli jak mi zastopuje, czy roluję ręcznie. Teraz akurat zastopuję. Zmienię sobie nawet na Satoshi, bo na Satoshi mi szybciej zatrzyma. Sobie ustawiam akurat, mam mało Satoshi. Dopiero od wczoraj uzbierałem tyle. Na dwa, start. I zaraz mi to zatrzyma. Zaraz mi automat tak wleci. A, do dziewięciu tysięcy dobije. Za chwilę mi tu kurde wleci czarna seria tak zwana. O, już się zbliża. I jest stop. I teraz zrobię tak. Pyk. I wpadło. I z powrotem na dwa cztery pięć zero. Start. I mi leci. I mi leci w tej chwili yy, Satoshi, ale od razu mi tokeny lecą, nie? A i tutaj nowa jest trzydzieści siedem procent, nowicjusz. Yy, Satoshi to nabija, nie? Bo jak robicie za B F G, to to nie nabija, nie? Level. Level jest tylko za Satoshi, z tego co kojarzę. No i to tyle. Pozdro, Aureliusz. Siemka.